Ej, gówniarzu! Wypadł z telewizora. Zadanie zrobione?
Zrobiłem.
To idź coś innego porób, a nie mi tu będziesz przeszkadzał. No wypadł!
Noż kurde, znowu nie opuścić deski w kiblu.
Cały czas tylko opuść deskę i opuść deskę. Sama se opuść.
Jaką świnią byłeś, taką jesteś. I tak samo są te twoje śmierdzące gacie w przedpokoju. Coś ty się w stajni chował?
Przestań kłapać, to już sobie z piwem nie mogę siąść.
Pewnie, ty się będziesz wylegiwał z piwem przed telewizorem, a ja będę sprzątać te twoje śmierdzące gacie.
Weź i się zamknij do kuchni. A co tam moja córunia szuka? Ani cześć, ani wypchaj się do ojca.
Cześć, tato. Szukam mojego podręcznika polskiego.
Do polskiego? A co, gadać po polsku nie umiesz? Tylko z jakiejś książki się uczysz. Czego oni was uczą w tych szkołach?
<clears throat> Tato?
Czego? Nie widzisz, że oglądam? Miałeś mi nie przeszkadzać.
Bo ja się chciałem tylko zapytać, czy mogę przyjść do Rafała?
Nie zawracaj mi gitary, idź do matki i się pytaj.
I czego się tak głupio wydzierasz? Głupi jesteś?
Markar coś chce.
To jak zwykle. Ty się dzieciami nigdy nie zainteresujesz. Tylko to piwko i telewizor. No co chciałeś, Łukaszku?
Mogę tu po szkole iść do Rafała?
Mm, do jakiego Rafała?
No, z mojej klasy, Wesołowski.
Czekaj, to od tych wesołowskich? Tych fanatyków religijnych?
No najwidoczniej. Kolegujesz się z nim?
No tak, to fajny kolega. Często siedzi ze mną drugim śniadaniu.
Nie wiem, nie koleguj się z nim. Ta rodzina jest jakaś... No jakaś taka dziwna. To sami święci tam są.
A dlaczego? Jest miły i lubi ze mną gadać. Nie to co inni.
Ja nie wiem, tacy pobożni ci ludzie. Może to jakaś sekta. Weź ty, synek, trzymaj się od nich z daleka.
Chodzą do tego kościoła codziennie. Jakby nie pracowali. A w niedzielę? Zawsze w pierwszej ławce. Nie wiem, ci ludzie to chyba święci za życia będą.
To nie ten ich synek. Mówi coś o Bogu.
A nawet jeśli, to co z tego?
No mówiłem, może to świadkowi Jehowi. Jeszcze naszego syna będą nam bałamucić.
O czym wy mówicie? Nie będę posłuchał się innego kolegi, który chce ze mną normalnie rozmawiać, a nie jak inni śmieją się ze mnie, że mam stare ubrania i że nie mam co jeść.
Przymknij jadaczkę. Jak matka ci tak mówi, to tak masz zrobić. Bo jak nie, to ci przyłożę.
O nie, to jest mój przyjaciel i nie będę zrywał z nim kontaktu. On mnie rozumie i mi pomaga.
Już mu namieszał w głowie. Już nastawił przeciwko nas.
Nie, to jest mój jedyny kolega.
Koniec tego kłamania. Masz zrobić tak, jak ci matka każe, bo jak nie, to ci będzie bardziej bolało, zrozumiałeś? Jeszcze raz się będziesz starał, to pożałujesz.
Znowu się zwrócisz, a nawet uczyć się nie mogę.
Ty się uczysz i uczysz, kiedy ty się wreszcie weźmiesz za jakąś robotę?
Pacanie ona jeszcze w szkole średniej, jak za matury, to pójdzie do pracy.
Ja to w sumie chciałabym iść jeszcze na studia.
Co? Studia? Mało ci edukacji? Ty pewnie przez całe życie byś się chciał uczyć. A kto będzie zarabiał? Ja już w twoim wieku pracowałem, a nie myślałem o pierdołach.
Teraz mamy inne czasy.
Weź ty mi przestań tu pieprzyć głupoty, weź ty już idź się ucz.
Tak właśnie zrobię.
Ej, czekaj, czekaj, Sylwester. Co to masz? Łańcuszek. Skąd to masz? Ukradłaś?
Co?
No my takiego czegoś nie mieliśmy.
Co ona tam ma? No gadaj. Skąd to masz? Ukradłaś?
Co, przestańcie, nie ukradłam.
Chłopak. Masz chłopaka. Chyba jakiś głupek. Co on w tobie widzi?
Zamknij się! Odezwał się. Książę z bajki.
Królewna się znalazła.
No mów, co to za chłopak?
No, to taki Andrzej.
No opowiadaj, skąd on jest? Bo bogaty, skoro ci taką biżuterię kupił.
Ma nazwisko Zarabiewicz.
Cholera. Co z tego, co jestem kierownikiem w tej wielkiej firmie? To oni mają transportową ferę. Oni mają tylko jednego syna, bo na inne dzieci nie mają czasu.
No, tacy to mają dobrze. Tam jedno dziecko i wystarczy. Może nie mogli?
Na pewno któreś chore.
Przestańcie! Wy tylko ludzi obgadujecie, a ich nawet nie znacie.
Nie znamy. Ten ojciec Andrzeja się wybił, bo miał znajomości.
Na pewno kradł i oszukiwał. Nikt uczciwy tyle nie zarabia.
No to przestań!
Co ty w ogóle wiesz o ludziach? A w ogóle, to ciekawe, dlaczego taki bogaty dzieciak zainteresował się tobą. Już nie było innych dziewczyn, pewnie stwierdził, że łatwo cię można kupić i wykorzystać.
Co, jak w ogóle możesz tak mówić?
No a jak to inaczej wytłumaczysz? Musisz przestać się z nim spotykać.
Chyba sobie żartujesz.
Jak ty się znalazłeś do matki? To twoja koleżanka?
Jak tak możecie mówić? Spotkałam w końcu chłopaka, który nie patrzy na to, że jestem biedna. Traktuje mnie szacunkiem, nie jak w tym domu.
Jak śmiesz tak mówić? Harujemy z matką, żebyś miała gdzie spać i co jeść. Przez robotę dla was mam rozwaloną stopę i nikt nie przyjmie już nie do normalnej pracy. Tylko chodzę i szukam jakichś pieprzonych pół.
Przestań! Zostaw ją! Całą życie już tą nogę wspominał, a ty do swojego pokoju się nie wymądrzaj!
Nie uspokoję się. Traktujecie mnie i Łukasza jak jakieś rzeczy. Wyśmiewacie się z nas i zabraniacie wszystkiego. Mam dość takiego życia. Żyjemy jak nędzarze i wszyscy się z nas śmieją. Ale tylko ludzie obgadujecie i opowiadacie plotki. Nic innego nie umiecie zrobić.
Kurwa, nie wytrzymam, jak cię strzelę, to przestaniesz mi tu pieprzyć głupoty!
No bij, uderz, tylko to umiesz robić, wydzierać i nas bić.
Koniec tego, koniec! Do swojego pokoju, masz chleba na tydzień. A ty siadaj, teraz ty żyjesz.
Głupia dziewucha!
Obgadywanie innych, plotki, oszczerstwa, gorycz wylewana na dzieci, brak zainteresowania, przemoc, wyzwiska. Straszna scena, nie? Pewnie myślicie, jak w ogóle można tak traktować dzieci? Okropne, czyż nie? Powiedzcie mi, czy jesteście w stanie przyznać się do własnych błędów, złych nawyków, praktyk wychowawczych, że niesłusznie skrzywdziliście swoje dzieci? Czy jesteście w stanie przyznać się do tego przed samym sobą? Jeśli tak, to bardzo dobrze.